Gady to kręgowce typowo lądowe. Zyskały już niezależność od wody. Oczywiście musiały sobie poradzić z kilkoma problemami, które na lądzie są. Między innymi woda, dostępność wody, ale też to, żeby tej wody nie stracić. Jednym ze sposobów jest odpowiednie pokrycie ciała. Widzicie tutaj wylinkę węża. Węże należą do gadów łuskonośnych. Wobec tego pokryte ciało ich jest łuską. Tu macie łuskę od strony grzbietowej, tu mamy od strony brzusznej. One są większe, twardsze, oczywiście twardsze, grubsze, poszorują po podłożu. Skóra gadów jest zawsze sucha. One nie są obślizgłe, nie są pokryte śluzem. To tylko w amerykańskich filmach tak to wygląda. Gady są zwierzętami zmiennocieplnymi, czyli przyjmują temperaturę otoczenia. Dlatego nagrzewają się, lubią słoneczne miejsca, polany. Dlatego też nie zobaczycie jeszcze gadów w naszej szerokości geograficznej. Jest po prostu za zimno. Jeszcze troszeczkę musimy na nie poczekać, o ile ktoś na nie czeka. Ciało gadów oprócz łusek pokryte jest również tarczkami, jak na przykład u krokodyli, czy też specjalnym pancerzem zewnętrznym, jak na przykład u żółwi. Innym przystosowaniem do życia na lądzie są płuca. One są co prawda jeszcze kiepskiej jakości, takie dosyć workowate, ale spełniają swoją rolę. Zobaczycie na następnym zdjęciu workowate płuca gadów. Kolejnie zobaczycie też to, co jest bardzo ważne, czyli składanie jaj na lądzie. Pozwoliło to właśnie od tej wody się nie uzależnić. Zobaczycie zdjęcie przekroju jaja gadów. Gady są owodniowcami, czyli mają błony płodowe.